Między innymi powołuje się i Akcja Katolicka, powołuje się, znaczy rozwija się prężnie prasa katolicka. Ksiądz biskup powołuje diecezję, drukarnię diecezjalną, pisma znane, prawda, czy kopalnia wiedzy na temat życia diecezji łódzkiej w okresie międzywojennym, miesięcznik diecezji łódzkiej, tygodnik ukazuje się Życie Katolickie, pismo Pro Fide, powstaje Instytut Akcji Katolickiej. Znaczy ksiądz poza tym odradza się życie religijne poprzez szerzenie kultu świętych katolickich związanych z tą ziemią, ziemią wołyńską. Niezwykle uroczyście odbywają się jeszcze, znaczy przed oficjalnym ingresem, wstąpieniem na stolicę biskupią w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku uroczystości poświęcone świętemu Józafatowi Kuncewiczowi, synowi ziemi wołyńskiej. Później ksiądz biskup cały czas podtrzymywuje kult świętego Józafata. Bardzo aktywnie też w latach trzydziestych szczególnie rozwija się kult świętego Andrzeja Boboli. Wszystko to oczywiście wszystko to czyni księdza biskupa Szelążka jednym z najbardziej dostrzegalnych hierarchów w episkopacie polskim w okresie międzywojennym. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym odbywają się w Łucku doniosłe uroczystości związane ze złotym jubileusz, jubileuszem kaplaństwa i biskupa Szelążka. Na uroczystość, na którą przyby, przybył prymas Polski kardynał August Hlond, a także nuncjusz apostolski Filip Cortesi. Trzeba powiedzieć, prawda, że z czasów jeszcze tych wcześniejszych lat przed objęciem godności biskupiej ksiądz Szelążek zaprzyjaźnił się z nuncjuszem ówczesnym Achillem Ratti, przyszłym papieżem, przyszłym papieżem Piusem jedenastym. Stąd też, prawda, był osobą bardzo dobrze znaną Ojcu Świętemu. Został oznaczony orderem Orła Białego. Więc osoba nie tylko zasłużona na polu religijnym, ale też wszelako dostrzegalna jako mąż stanu, jako ten, kto, można powiedzieć, wytaczał zręby życia społecznego też w Polsce odrodzonej.
Dzięki wysiłkom księdza biskupa Szelążka powstaje Wyższy Instytut Kultury Chrześcijańskiej. Z jego inicjatywy święta Teresa od Dzieciątka Jezus staje się główną patronką diecezji. I on też powołuje do życia w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku zakon żeński, zakon sióstr Terezjanek. Proszę Państwa, więc można wyliczać nawet w takiej skrótowej formie wiele różnorakie inicjatywy i tutaj oczywiście synod diecezjalny od dwustu lat diecezja nie przeżywała takiego wydarzenia. Można też podkreślić aktywność księdza biskupa Szelążka w akcji odrodzenia Kościoła Unickiego. To seminarium dzisiaj wspominane w Dubnie papieskie, które kształciło księży obrządku wschodniego. Zresztą z tego seminarium, między innym z tym seminarium był jakoś związany przyszły metropolita grecko-katolicki we Lwowie Wołodymyr Sterniuk. Więc takie dalsze skutki tej działalności biskupa Szelążka można prześledzić w latach następnych. I oczywiście no, tragedia biskupa polega na tym, prawda, że staje się świadkiem zagłady swego dzieła. Jak słyszeliśmy, prawda, nie opuszczał diecezji przez cały czas wojny, był świadkiem, docierały oczywiście do niego informacje o tych straszliwych wydarzeniach, które miały miejsce na Wołyniu. Prawdopodobnie, znaczy nieprawdopodobnie, na pewno był to wielki dramat osobisty, być świadkiem zagłady tego, co, prawda, takim wielkim trudem mozołym powstawało w ciągu tego dwudziestolecia, znaczy mniej niż dwudziestolecia w sytuacji diecezji łuckiej, to dwudziesty piąty rok tutaj jest punktem wyjściowym kilkunastu lat, prawda. Wiemy też, znaczy śmierć duchowieństwa, śmierć wiernych, dziesiątkowanie w zasadzie całkowita zagłada diecezji. No na pewno były to ciosy bardzo straszne i gdy dzisiaj ksiądz profesor Marecki wspominał o tych ofiarach żyjących też, które doświadczały nie tylko fizycznej udręki, ale i psychicznej, na pewno można zaliczyć z całą pewnością księdza biskupa Szelążka do tych ofiar też tragedii wołyńskiej w szerokim, prawda, tym wymiarze tego, tego określenia. Razem z tym, prawda, no nie poddaje się okrutne doświadczenia, okrutne y, y, wypróbowania losu, nie poddaje się, a nawet myśli w kategoriach rozwojowych.
Widząc, widząc zagładę swojej diecezji, myśli o Kościele na wschodzie. Tu, stąd też, prawda, ta misja księży, między innymi ksiądz Kukurodziński, wspominany dzisiaj, czy ksiądz Chmielnicki, inni księża wysyłani na wschód, na tereny, które od lat trzydziestych były, były pozbawione opieki duszpasterskiej i na tych terenach próbuje dzięki tej inicjatywie księża, księdza biskupa Szelążka odradzać się, odradzać się życie religijne. Zwarta ludność polska, katolicka, prawda, od wieków mieszkająca na Podolu, na Żytomierszczyźnie, na innych terenach, prawda, wysuniętych dalej na wschód, poza granicą poryskiej, po, poza granicą ryską, jest pozbawiona, tak jak powiedziałem, od lat trzydziestych, bo w trzydziestym trzecim roku zamknięty został ostatni kościół na Ukrainie Radzieckiej. I tam dzięki temu odradza się życie religijne, które prężnie się rozwija, prawda, obecnie. Już nigdy nie było, prawda, takiej przerwy, nie, nigdy już nie był stosowany taki terror, jak był w latach trzydziestych. Parafie się odradzają, prawda, i funkcjonują dalej właśnie tam na wschodzie. Znaczy, no, widząc, znamy też dalsze losy księdza biskupa, że kilka razy się powtarzało też dzisiaj, nie będę do tego wracał, że bez zgody papieża nie chciał opuścić, prawda, został wypędzony, przebył swój, swój okres, prawda, więzienia, yy, godnie się zachowując, zyskując sobie, prawda, powszechne uznanie nawet wśród tych elementów kryminalnych, ale, prawda, hartem ducha, postawą swoją był, można powiedzieć, uznany tam, był uznanym autorytetem. Wypędzony, dokonuje życia pod Toruniem w Zamku Pokrzyżackim, Wierzglowskim. Razem z tym, no, tak jak wspomniałem, dba o rozwój Kościoła i dba o zachowanie szczątków tych y, y, życia diecezji łódzkiej, materialnych przynajmniej, prawda, tych zabytków, relikwii, pamiątek. Stąd też, prawda, na tereny Polski po Jałtańskiej przy, przybywają insygnia biskupie, przybywają ważne też elementy życia religijnego, jak chociażby tutaj w, w Lublinie znajdujący się u sióstr obraz Matki Boskiej Latyczowskiej, jeden z największych obrazów, najbardziej czczonych na terenach wschodnich, na Ukrainie. Obraz przez lata zdobiący sanktuarium w Latyczowie, ale w okresie międzywojennym znowuż dzięki staraniom księdza biskupa Szelążka z zagrożonych przez bolszewików terenów, terenów Ukrainy Radzieckiej obraz znajduje zaszczytne miejsce w ołtarzu głównym w katedrze łódzkiej, a potem widząc, prawda, No, dramat, dramat tych terenów i niechybne utrwalenie się rządów komunistycznych, ksiądz biskup dokonuje właśnie przetransportowania, zleca zresztą jeszcze rok temu żyła siostra Antonina, już nie dożyła chyba roku do stuletniego jubileuszu, ale mieliśmy zaszczyt jeszcze odpytać i nagrać taki krótki film o tym, jak właśnie dokonywano było. Tak fantastyczne świadectwo też siostra dawała o biskupie Szelążku, jak człowieku, jak, jak osobie, prawda, takiej nie tylko hierarsze, księciu Kościoła, ale, prawda, o takim bardzo w ludzkim wymiarze. Więc był to pięćdziesiąty czwarty ordynariusz diecezji łuckiej, który osierocił diecezję, bo opuszczają, znaczy będą zmuszony do, opuszcza-, do opuszczenia terenów. No i tak jak wspomniałem, w dziewięćdziesiątym ósmym roku, po, po pięćdziesięciu dwóch latach osierocenia diecezji przy, przybył hierarcha, ksiądz biskup Marcjan Trofimiak, tutaj z nami dzisiaj będący. I jest to, prawda, też ten piękny symbol sukcesji, którego świadkami znowu na dzisiejszej inaugurującej mszy świętej byliśmy. Współczesny hierarcha z pastorałem swego poprzednika. Bardzo Państwu dziękuję.